Welcome to the Trans-European Division, stretching from island nations in the North Atlantic Ocean across Northern Europe to the Middle East, Northeastern Africa, and Pakistan.
Witamy w Wydziale Transeuropejskim, rozciągającym się od państw wyspiarskich na północnym Atlantyku, poprzez północną Europę, aż do Bliskiego Wschodu, północno-wschodniej Afryki i Pakistanu.
This division of the Seventh-day Adventist Church is immense in terms of geographic size and the diverse cultures and languages it covers.
Biorąc pod uwagę rozmiar regionu pod względem geograficznym oraz różnorodność kulturową i językową, Wydział Transeuropejski Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego wydaje się być ogromny.
Yet in terms of membership, it is the smallest division in the world church.
Jednak pod względem liczby wyznawców jest to najmniejszy region w Kościele Światowym.
Only a hundred eleven thousand Adventists live in this region with a population of some six hundred thirty-eight million people.
Liczy on tylko sto jedenaście tysięcy adwentystów, podczas gdy cała populacja wynosi około sześćset trzydzieści milionów ludzi.
The Trans-European Division's diversity and sheer size is just one of its many challenges.
Różnorodność i rozległość wydziału jest jednym z wielu stojących przed nim wyzwań.
Much of Europe is said to be materialistic, postmodern, and secular.
Większość jego krajów wydaje się być zmaterializowanymi i zeświecczonymi społeczeństwami.
People who walk these streets often have little interest in a God who loves them.
Ludzie spacerujący tymi ulicami często wykazują się małym zainteresowaniem Bogiem, który ich kocha.
Many seem more interested in prosperity than recognizing a higher power.
Wielu z nich skupia się przede wszystkim na dobrobycie niż na uznaniu wyższej siły.
Many Christian churches are all but empty.
Wiele kościołów chrześcijańskich świeci pustkami.
Another challenge is that two of the world's major non-Christian religions, Judaism and Islam, call this region home.
Kolejnym wyzwaniem są dwie główne niechrześcijańskie religie, judaizm i islam, które nazywają ten region swoim domem.
There is often resistance to even associating with Christians.
Tutaj często napotyka się na silny opór, nawet w przypadku zwyczajnego nawiązania kontaktów społecznych przez chrześcijan.
This can make it difficult to win and nurture new believers. Despite these challenges, the Adventist Church in the Trans-European Division continues to tell their world about Christ's love.
Dlatego tak trudno jest tutaj pozyskać nowych wyznawców. Pomimo tak wielu wyzwań, Kościół kontynuuje swą misję niesienia światu poselstwa o miłości Jezusa.
But they need our help to make sure that their work goes on.
Ale potrzebna jest nasza pomoc, by zapewnić ciągłość głoszenia Ewangelii.
Three countries in the Trans-European Division will receive part of the thirteenth Sabbath offering this quarter: Denmark, Poland, and Finland.
Trzy kraje w tym wydziale otrzymają szczególne dary trzynastej soboty w tym kwartale: Dania, Polska i Finlandia.
Denmark is the southernmost of the Scandinavian countries.
Dania jest najdalej na południe wysuniętym państwem spośród krajów skandynawskich, rozciągającym się od północnych granic Niemiec aż do Morza Północnego.
It consists of a main landmass which extends north from Germany into the North Sea and a series of archipelagic islands to the east in the Baltic Sea.
Niemal wszyscy Duńczycy to wyznawcy luteranizmu, a mimo to charakteryzuje ich głęboka sekularyzacja i postmodernistyczne podejście z niewielkim religijnym doświadczeniem.
Nearly all Danes are members of the Evangelical Lutheran Church of Denmark, although most are secular or postmodern and have little or no religious experience.
Niektóre statystyki wykazują, iż zaledwie cztery procent duńskiej społeczności regularnie uczęszcza do kościoła.
By some accounts, less than four percent of Danes attend church regularly.
W roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym John Matteson, obywatel duński mieszkający w Stanach Zjednoczonych, napisał list do Generalnej Konferencji, prosząc o wysłanie go jako misjonarza do Danii.
In eighteen seventy-seven, John Matteson, a Danish man living in the United States, wrote a letter to General Conference President James White, asking to be sent as a missionary to Denmark.
W roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym, zaledwie po trzech latach jego pracy, zorganizowano pierwszą adwentystyczną diecezję poza Stanami Zjednoczonymi, zwaną diecezją duńską, w skład której weszło siedem zborów ze stu dwudziestoma wyznawcami.
In eighteen eighty, just three years after his arrival, Matteson helped organize the first Adventist conference outside North America, the Danish Conference, with seven churches and a hundred and twenty members. Despite the long history the Adventist Church has in Denmark and the rapid growth it initially experienced, the church today is stagnant.
Jednak pomimo tak wspaniałego początku historii Kościoła w Danii i jego gwałtownego rozwoju w tamtym czasie, dzisiaj znajduje się on w stagnacji.
There are only two thousand five hundred twenty-three members who live here.
Liczba członków wynosi tylko dwa tysiące pięćset osób.
Church membership has dropped by some ten percent over the last decade.
W ostatniej dekadzie liczba wyznawców spadła o około dziesięć procent.
Fortunately, there is new hope found in the International English Church Plant in Denmark's capital, Copenhagen.
Na szczęście pojawiła się nowa nadzieja w postaci międzynarodowego anglojęzycznego zboru znajdującego się w stolicy Danii w Kopenhadze.
Many of the members are student or guest With short-term visas to remain in the country.
Większość jego członków to studenci i emigranci. Część darów trzynastej soboty przeznaczonych zostanie właśnie na wybudowanie tego kościoła dla anglojęzycznych wyznawców w Danii.
Part of the thirteenth Sabbath offering this quarter will go to plant a similar English-speaking church in Denmark. Poland finds its roots in Christianity around the end of the tenth century.
Polska to kraj, którego korzenie chrześcijaństwa sięgają końca dziesiątego wieku.
The first king of Poland, Mieszko the First, became a Christian around nine sixty-six and formed what is now Poland as a sovereign Christian state.
Pierwszy król Polski, Mieszko, w roku dziewięćset sześćdziesiątym szóstym przyjął chrzest i dał podwaliny dzisiejszemu chrześcijańskiemu państwu, jakim jest Polska.
This Central European country between Germany, Austria, and Russia was divided between Austria, the King of Prussia, and the Russian Empire in seventeen ninety-five.
W osiemnastym wieku Polskę rozgrabiono między trzech zaborców: Królestwo Prus, Imperium Rosyjskie i Austrię, ale odzyskała swą niepodległość po stu dwudziestu trzech latach.
It gained its independence at the end of World War One, only to be taken over by Nazi Germany during World War Two.
Wkrótce została jednak ponownie napadnięta przez Niemcy i Rosję. Po zakończeniu drugiej wojny światowej kraj ten został objęty sferą wpływów Związku Radzieckiego.
At the close of the Great War, Poland fell behind the Soviet Iron Curtain. The Adventist Church's beginnings in Poland trace back to eighteen eighty-eight, when J.
Początki Kościoła Adwentystycznego w Polsce sięgają roku tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego, kiedy to pastorzy Laubhan i Szkubowicz przybyli na ówczesne wschodnie tereny Polski.
Laubin and H. Skubowicz moved from the Crimea to eastern Poland to start an Adventist congregation.
Trzy lata później nastąpiło uroczyste otwarcie kościoła w Pożarkach.
Three years later, they opened a church in Żarnówka. The Adventist Church struggled to gain state recognition, but grew.
W okresie międzywojennym Kościół Adwentystów Dnia Siódmego w Polsce usilnie walczył o oficjalne uznanie go przez państwo.
For a while, all church buildings had to be privately held. During World War Two, both Russian and Nazi German invaders outlawed the Adventist Church.
Podczas drugiej wojny światowej okupanci znacznie ograniczyli działalność Kościoła w Polsce, a gdzieniegdzie wręcz jej zakazali.
All church properties were taken away, and some faithful members were sent away to Siberia.
Niektórzy członkowie i duchowni trafili do obozów, na Syberię czy też zginęli w Katyniu.
Following the war, the Adventist Church was reestablished and started to grow again.
Po zakończeniu drugiej wojny światowej Kościół został reaktywowany i zaczął na nowo się rozwijać.
The fall of communism in nineteen eighty-nine brought full religious freedom for the Adventist Church.
Po upadku komunizmu w Polsce nastała prawdziwa wolność religijna. Jednak wzrastająca sekularyzacja tego kraju staje się coraz bardziej zauważalna.
While this newfound freedom for the nation is good, the nation has grown quite secular.
W ciągu ostatnich piętnastu lat ogólny przyrost członków był niewielki.
The Adventist Church has barely grown in total membership over the past fifteen years. One way the Adventist Church is trying to reach people in Poland is through Camp Zatonie.
Jednym ze sposobów, w jaki Kościół Adwentystyczny w Polsce próbuje dotrzeć do ludzi, jest działalność ośrodka rekreacyjnego w Zatoniu.
The camp, which was originally a gift from the Polish government, is used every year by the church to give hundreds of children an opportunity to learn about God.
Tak zwany kamp wykorzystywany jest co roku, by dać setkom dzieci i młodzieży możliwość poznawania Boga.
But the government is demanding that the camp's buildings be brought up to modern standards.
Wymogi prawne i standardy wymagają jednak, by budynki ośrodka zostały właściwie odnowione.
It's a major financial hardship on the fifty-seven hundred Adventist believers in Poland.
To naprawdę ogromna finansowa trudność dla społeczności adwentowej w Polsce.
Part of this quarter's thirteenth Sabbath offering will help complete the renovations and make the camp even more useful as a way to share God's love.
Część darów trzynastej soboty będzie przeznaczona na pomoc w dokończeniu renowacji właśnie tych budynków, a to pozwoli na lepsze ich wykorzystanie. Na najdalej położonej północnej części Finlandii przez blisko dziesięć tygodni w porze letniej słońce w ogóle się nie pojawia.
For nearly ten weeks each summer, the sun doesn't set in the far north of Finland. This Scandinavian country at the top of the world is home to nearly five and a half million people, but just over five thousand Adventists.
To skandynawskie państwo jest domem dla blisko pięciu i pół miliona ludzi, spośród których ponad pięć tysięcy to adwentyści.
The church's size has dropped by some twenty percent over the past fifteen years.
Jednak w ostatnich latach liczba członków Kościoła znacznie tam zmalała.
The Adventist Church's work in Finland started when A F Lundqvist, a Finnish sea captain, purchased several Adventist books from a literature evangelist while his ship was docked in Liverpool, England, in eighteen eighty-five.
Finlandzki Kościół Adwentystyczny wiąże swój początek z historią pewnego kapitana morskiego, który zakupił kilka adwentystycznych książek w angielskim porcie w Liverpool w tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym roku. Po przeczytaniu ich przekonał się o sobocie jako dniu świętym i został adwentystą.
Upon reading them, he was convinced of the Sabbath and became an Adventist.
W roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym Emil Lind, dyrektor kolportażu i ewangelizacji w Szwecji, odwiedził Finlandię, by zorientować się w możliwości rozpowszechnienia tam książek.
In eighteen ninety-one, Emil Lind, the literature evangelism director in Sweden, visited Finland to investigate the possibilities of selling books there. Due to some challenges importing literature from Sweden, a printing press opened in eighteen ninety-three.
W związku z problemami dostarczania książek ze Szwecji otwarto w Finlandii w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim drukarnię.
In eighteen ninety-four, the first church was established with twenty-four charter members, followed by a school in nineteen seventeen and a physical therapy center in nineteen twenty-one.
W roku następnym został założony pierwszy zbór, który liczył dwudziestu czterech członków, a kilka lat później otwarta została szkoła oraz ośrodek fizykoterapii.
Like Denmark, despite Finland's great start, the church has struggled to grow.
Ale tak jak w Danii, pomimo znakomitego początku, Kościół w Finlandii walczy w tej chwili ze słabym wzrostem wyznawców.
Just outside Finland's capital, Helsinki, a growing congregation of believers feels they can stem the tide, and they're looking for innovative ways to share their faith and their message with their neighbors.
Tuż za granicami stolicy Finlandii, Helsinkami, znajduje się mały, ale rozwijający się zbór, gdzie wyznawcy wierzą, że mogą wiele zdziałać.
Part of the thirteenth Sabbath offering this quarter will go to renovate a historic building that this congregation will use as a church.
Część darów trzynastej soboty przeznaczone zostanie na odnowienie historycznego budynku, który wykorzystany zostanie na kościół.
Please pray for the Adventist Church in the Trans-European Division, especially those in these three countries, as they tell the world about God.
Proszę, módlcie się za kościoły adwentystyczne w Wydziale Transeuropejskim, a szczególnie za te trzy kraje, które opowiadają światu o Bogu.
And thank you for your ongoing support of the mission offering.
Dziękujemy za wasze nieustające wsparcie w postaci darów misyjnych.
The country of Poland has gone through many changes in the past twenty years.
Polska przeszła wiele zmian w ciągu ostatnich dwudziestu lat.
After the fall of communism, the people of Poland embraced their newfound religious freedom, just as in many other Soviet bloc countries.
Po upadku socjalizmu społeczeństwo to mogło cieszyć się na nowo odzyskaną wolnością religijną, podobnie jak inne państwa należące do byłego bloku wschodniego.
This newfound freedom was soon replaced by the adoption of secularism as society quickly became infatuated with material possessions and personal gain.
Jednak radość z wolności religijnej szybko zdominowały procesy sekularyzacyjne, a społeczeństwo zaczęło akceptować coraz bardziej konsumpcyjny model życia.
Today, a large portion of the Polish population still considers themselves religious, but in reality, their religion has become a cultural representation of their past.
Według najnowszych danych już tylko pięćdziesiąt pięć procent Polaków uważa, że wiara w istotny sposób wpływa na ich życiowe wybory.
To help its church members reach out to this quickly growing secular society, the Adventist Church has decided to provide a place of spiritual growth where its members can strengthen their relationships with God and with their fellow Adventists.
Aby wesprzeć działania skutecznego docierania do sekularyzujących się społeczeństw, Kościół Adwentystów pragnie utworzyć ośrodki duchowego wzrostu, gdzie wyznawcy mogliby wzmocnić swoją więź z Bogiem oraz ze sobą, tak by stając się żywym obrazem Chrystusa, móc dotrzeć z Ewangelią do społeczeństwa.
This newfound strength will help them to become living examples of Christ here on earth as they reach out to a society that is quickly abandoning God. The place is a camp called Zatonie, located in the northwest part of Poland on a large plot of land that the church has been using as a camp for several decades.
Jednym z takich ośrodków jest Camp Zatonie, organizowany w północno-zachodniej części Polski. W okresie letnim tysiące adwentystów wraz z rodzinami i przyjaciółmi przybywają na kamp do Zatonia, by wielbić Boga i wzmacniać z Nim łączność oraz nawiązywać znajomości z innymi uczestnikami kampu.
Each summer, thousands of Adventist members, their families, and friends come to worship, fellowship, and grow their relationship with God. Each Sabbath, the tent in the middle of the camp is packed full of people of all ages as they listen to speakers who come from all over the world to enrich their spiritual lives.
Potężny namiot kampowy wypełniony jest ludźmi, którzy słuchając wykładów i kazań mówców z różnych krajów, ubogacają swoje życie duchowe.
Na kampie młodzi ludzie spotykają się ze swoimi przyjaciółmi, uwielbiając Boga pieśnią i doświadczeniami.
Young people set up their own tent where they can sing songs of praise as they fellowship and learn. They also take time to relax and play together as they build relationships that will last a lifetime.
Znajdują również czas na relaks i wspólne zabawy, które są okazją do nawiązania długotrwałych znajomości.
At the end of the camp, a baptismal class meets, and on the last Sabbath, young people are baptized in a service that brings the whole camp together in solidarity.
Na zakończenie kampu odbywa się uroczystość chrztu, która gromadzi całą społeczność kampową.
The camp also promotes community outreach, some traditional and some not so traditional.
Podczas kampu promowane są również akcje dotarcia do lokalnej społeczności. Kampowicze udają się do pobliskich miejscowości i rozpowszechniają literaturę, mając nadzieję, iż to pobudzi ludzi do osobistego zainteresowania się Bogiem.
During the day, groups of members take to the streets of the small towns near the camp to pass out literature. They hand out thousands of free books in hopes that they will spark an interest in having a personal relationship with God. Other groups help rebuild houses in some of the poorer areas near the camp.
Inne grupy pomagają okolicznym rodzinom w odremontowaniu swych domów.
They also meet with local leaders to work on projects to improve the lives of those living near the camp.
Współpracują z lokalnymi władzami nad projektami mającymi poprawić jakość życia mieszkańców.
It may be something as simple as fixing up a small cabin, or as complex as rebuilding a roof and expanding a kitchen for a family that can't afford the repairs on their old farmhouse.
Czasami są to drobne remonty, a czasami kompleksowe działania, jak na przykład odremontowanie dachu, czy też inne. Kampowicze w ten sposób tworzą relacje, które dają większe możliwości dzielenia się wiarą i nadzieją na lepsze życie z tymi, którzy żyją w ich otoczeniu.
The members of the camp are learning about building relationships that will foster opportunities to share their faith as well as better the lives of those around them. At the end of the week, a special prayer service is held, and then the camp members hike out to a hill beside the camp where a cross is set up.
Podczas kampu ma też miejsce nabożeństwo dziękczynno-modlitewne. Wraz z rozpoczęciem soboty wyznawcy układają kamienie u podnóża drewnianego krzyża, mające obrazować brzemiona niszczące ten świat i odłączające ludzi od prawdziwej więzi z Chrystusem.
As the sun sets to start the Sabbath, the members place rocks at the foot of the cross to represent the burdens and distractions of this world that keep them from having a true relationship with Jesus Christ.
Zebrani modlą się o moc, by stać się żywymi świadkami Jezusa dla tych, których spotykają w swoim życiu każdego dnia.
The group then prays for the power to be living witnesses for Jesus to those around them each day.
W trzecim kwartale dwa tysiące dziesiątego roku dary trzynastej soboty będą przeznaczone na odrestaurowanie ośrodka w Zatoniu.
This quarter, a portion of your thirteenth Sabbath offering will go to help rebuild several of the older buildings in the camp. These new buildings will help provide new training options for those attending the camp each year.
Modlimy się o to, aby wyznawcy Kościoła w Polsce mieli możliwość dotarcia do coraz bardziej sekularyzowanego społeczeństwa, aby serca Polaków otworzyły się, a ich życie uległo zmianie.
Please pray that the members in Poland will be able to reach out to the growing secular population. Pray that hearts will be opened and lives will be changed.
Opracowanie Ośrodek Radiowo-Telewizyjny Głos Nadziei. Tekst polski Estera Strama. Czytał Mirosław Harasim.